Milena Rostkowska Galant, dzień dobry. Jutro nad Polską i jeszcze miejscami będą pojawiać się opady śniegu nocą w centralnej części kraju. Opadów nieco więcej. No i dzisiaj od rana mówimy całkiem ciepło, no w Warszawie minus 5 stopni. Wczoraj, przypomnę, mieliśmy minus 15. Jeszcze na wschodzie zima się trzyma i tak będzie w kolejnych dniach, ale na zachodzie czekają nas zmiany. Po kolei. Najpierw to, co przyniesie najbliższa noc, a ta z rozpogodzeniami na północnym zachodzie i na zachodzie. Tu chwilami niemal do bezchmurnego nieba. Poza tym chmur zdecydowanie więcej. Te ze śniegiem w rejonie Zatoki Gdańskiej, ale także w centralnej, południowo-wschodniej i południowej Polsce. W drugiej części nocy i nad ranem na Podlasiu, na Suwalszczyźnie rozpogodzi się, ale wtedy pojawią się tam mgły. Wspominałam, że na wschodzie wciąż niska temperatura i rzeczywiście tu minus 15 stopni w Suwałkach i w Białymstoku, minus 10 w Opolu oraz w Zakopanem, minus 7 w centrum, najcieplej w Kołobrzegu, tam minus 1 stopień. Wiatr słaby i umiarkowany. A już teraz podglądamy, jak chmury jutro będą wędrowały nad naszym krajem i widać, że głównie te dzielnice centralne od Zatoki Gdańskiej przez centrum popołudnie, bo na wschodzie i na zachodzie możemy liczyć na przejaśnienia, a chwilami nawet na rozpogodzenia. No to sprawdzamy, jak to będzie prezentowało się jutro. Na północnym wschodzie poranek mglisty. Natomiast w centralnej, południowo-wschodniej Polsce spodziewamy się opadów śniegu. Padać będzie także na Górnym Śląsku, w rejonie Zatoki Gdańskiej i na ziemi lubuskiej. Temperatura. Najcieplej w Kołobrzegu i w Gdańsku, tam minus 1 stopień, ale minus 5 w głębi naszego kraju, minus 6 w Zakopanem, minus 10 w Białymstoku, minus 11 w Suwałkach. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie wzrośnie do jutra do 1005 hektopaskali. Już teraz podglądamy kolejne dni. We wtorek minus 10 na północnym wschodzie, minus 6 w centrum, ale na południowym zachodzie temperatura już na plusie, tu nawet 3 stopnie. No i na południowym zachodzie przy tak wysokiej temperaturze, trzeba to przyznać, opady deszczu ze śniegiem. Poza tym na północnym zachodzie, w centrum i na południowym wschodzie spodziewamy się śniegu. Ciśnienie nieco się obniży. Środa na zachodzie już z temperaturą na poziomie 2, a nawet 4 stopni i tu opady deszczu bądź deszczu ze śniegiem. Poza tym chmur sporo, z przejaśnieniami, ale bez opadów. No i wciąż najchłodniej na północnym wschodzie. Tu termometry wskażą minus 10 stopni. W czwartek na północnym wschodzie jeszcze zimowa aura, bo śnieg i minus 8. Poza tym już na plusie i deszcz, miejscami deszcz ze śniegiem. W piątek od minus 10 do nawet 3 stopni. No i jeśli chodzi o sobotę, to ten trend się utrzyma. Mroźna zima na północnym wschodzie, a na zachodzie cieplej, bo temperatura na poziomie 1